To jest efekt tego, tej, tej, tej realizacji grunwaldzkiej dzielnicy mieszkaniowej z, z obiektami tutaj tymi, tymi już budowanymi po, w, w latach pięćdziesiątych. Tam, tam są obiekty, które zaczęto budować jeszcze w latach czterdziestych. Zaprojektowana i zrealizowana zieleń. Tutaj jeszcze te drzewka rosną, jak widzimy, no pozostał, pozostał plac, pozostał plac w miejscu dawnego rynku ukształtowanego przynajmniej w osiemnastym wieku, a najprawdopodobniej już w średniowieczu. To jest fragment już mocno w tej chwili zmieniony, z budynkiem dawnego hotelu robotniczego, który przebudowany jest na bank. Jeszcze nie ma długiego, długiego budynku z galerią, gdzie mieści, mieściła się restauracja Newska. Ten budynek powstał tutaj w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym, o ile pamiętam. Tutaj, tak jak widzimy, to tu je, jeszcze pierzeje nie są, jeszcze pierzeje nie są dopełnione. Koncepcja na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, koncepcja grunwaldzkiej dzielnicy mieszkaniowej oczywiście się zmienia, ale zmienia się raczej w kierunku ewolucyjnym niż rewolucyjnym. Zachowano większość pierwotnych założeń, czyli tam, gdzie miał być plac, pozostaje plac, tam, gdzie miał być wysoki budynek, pozostaje wysoki budynek, tam, gdzie miały być budynki niskie, pozostają budynki niskie, z pewnymi wyjątkami. Powstaje budynek restauracji Krystal, bardzo istotny dla dzielnicy, no taki, taki symboliczny, i zostaje ukształtowany ten plac o dość przyjemnych proporcjach, z jeszcze tutaj budynkiem domu towarowego z końca lat czterdziestych, z nowym budynkiem mieszkalnym zaprojektowanym równolegle z restauracją Krystal z przełomu lat pięćdziesiątych i z przełomu lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Krystal występuje na pocztówce z około sześćdziesiątego roku w takim y, towarzystwie. Y, jak widzimy, no to jest jeden z architektonicznych symboli Gdańska i to nie jest jedyna tego rodzaju po-, pocztówka, czy nie, nie jedyna w ogóle publikacja, gdzie ten supernowoczesny budynek tak, tak przedstawiano właśnie obok Żurawia, Kościoła Mariackiego czy, czy Ratusza Głównomiejskiego. Cały czas istnieje problem centrum Dolnego Wrzeszcza. Podobnie jak w okresie międzywojennym zakładano, że stanie się nim Plac Komorowskiego, przeprowadzono tutaj pewne wyburzenia, scalono dwa wcześniejsze placyki, tutaj był jeden, tutaj był drugi, powstaje jeden większy placyk.
Powstał projekt lokalizacji kina, jakichś obiektów usługowych. No, skończyło się to na realizacji budynków mieszkalnych i jednego sklepu. Także to centrum nigdy nie powstało. Ten plac no, do tej pory w, zau- w zauważalny sposób czeka na jakieś dokończenie i e, dokończenie, uregulowanie i e, rozwiązanie. W miejscu, gdzie miało być kino, stoją jakieś parterowe budki. Inne, wzdłuż Alei Grunwaldzkiej powstają inne e, obiekty, jak e, Biuro Projektów Budownictwa e, Komunikacyjnego. Całkiem, całkiem przyzwoita e, architektura e, z opracowanym detalem, nie, nie, z zastosowaniem jakichś indywidualnych rozwiązań. Natomiast jeden wtręt nie zachowuje tych zasad, które miały być realizowane przy, według koncepcji Grunwaldzkiej Dzielnicy Mieszkaniowej, mianowicie te trzy budynki, które, jak widzimy, powstały wbrew temu, co istniało wcześniej. Najwyraźniej tej, ten budynek od przełomu lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych czeka na wyburzenie. Tak, ta, ta, tak to zakładano. Te budynki demonstracyjnie nie stoją w pierzei ulicy, stoją skośnie do niej. Miały tutaj wprowadzić taki element nowoczesności. To były To był drugi w Gdańsku zespół tak zwanych budynków wysokich, je określano jako wysokościowce. Pierwsze identyczne powstały nad kanałem Raduni. Ten zespół powstał w drugiej kolejności, zresztą z wynalazku wczesnych czasów gruzobetonu. One powstały z gruzu, którego jeszcze było tutaj w Gdańsku bardzo, bardzo dużo. Cały czas to centrum Wrzeszcza pełni ulicę centrum handlowego w różnych postaciach. To jest miejsce, gdzie dzisiaj stoi budynek wieżowiec Olimpu. Ten, ten stragan stoi przy wylocie ulicy, ulicy Dmowskiego. Tutaj mamy jeszcze, nie ma właśnie dzisiejszego Olimpu. Cała reszta zabudowy z neonem, Gdańsk miastem kwiatów, w którym tam ginęła ta litera i się ukazywał Gdańsk miastem kitów albo katów. Ten, to miejsce, jeszcze wrócę, to miejsce to jest miejsce planowanego w koncepcji Grunwaldzkiej Dzielnicy Mieszkaniowej e, wysokiego budynku biurowego, bo tak początkowo zakładano, i jedna z koncepcji tego wysokiego budynku biurowego i jedna z koncepcji budynku mieszkaniowo-usługowego na miejscu, e, na miejscu Manhattanu. Tam jest wylot ulicy, e, ulicy Partyzantów.
Ta skala, ta wysokość mniej więcej pięćdziesięciu pięciu metrów, która, którą zrealizowano, była już, jak widzimy, planowana na początku lat pięćdziesiątych. No ten budynek nie powstał w tej formie, tylko w tej, ale zachował, zachował dokładnie tamte, tamte gabaryty i tą samą rolę urbanistyczną zakończenia placyka. To jest czas budowy wieżowca Olimp w roku najprawdopodobniej siedemdziesiątym drugim. Natomiast dalej za, za tym budynkiem nadal istniał pusty plac na miejscu zniszczonych częściowo w czasie wojny zabudowań. Pusty plac, który pełnił funkcję handlową. Tutaj widzimy, jak ta funkcja się rozwija. Tam sprzedawano z, bezpośrednio z ulicy. Tutaj już te czerwone dachy budek, które nazywano już wtedy Manhattanem, i pozostałości parterów kamienic z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, które tutaj stały. To są cały czas jeszcze te, jeszcze te kamienice, one były częściowo zniszczone, uszkodzone, ich pozostałości wyburzono już w roku, chyba w tym samym roku, w którym zrobiona była ta, ta fotografia. W miejscu tamtych obiektów powstało Centrum Handlowe Manhattan, które jest, no można powiedzieć, ostatnim elementem realizacji koncepcji grunwaldzkiej dzielnicy mieszkaniowej. To jest ta wysokość, którą tutaj zaprojektowano w latach, na początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku, czyli przez pięćdziesiąt lat z pewnymi odstępstwami, ale realizowano jedną koncepcję, jedną koncepcję urbanistyczną. No i to urywa się, ta realizacja urywa się właśnie około ro-, roku dwutysięcznego wraz z realizacją tego, tego budynku. Najpierw powstaje Galeria Bałtycka, usytuowana na skraju historycznego centrum, do, do dzisiaj już odczuwalnego historycznego centrum Wrzeszcza, bez żadnych połączeń z otaczającą przestrzenią. Stoi jak samotny, samotny budynek, niepowiązany z dworcem, niepowiązany praktycznie z, z ulicą. Taki, ta, takie wrzucone tutaj pudło w miejscu, które nie było pierwotnie żadnym punktem centralnym, nie skupia ruchu, a nie wykorzystało potencjału tego, które mogło uzyskać, czyli mogło wytworzyć tutaj jakiś punkt centralny miasta.